W mojej głowie są miejsca, gdzie lepiej nie zapuszczać się samemu. Wiem, że z tobą jest podobnie, minuty zachęcam do spaceru. Nie potrzebujemy nic, nikt tu nie zmieni nic, nic nie żałuje nikt, nic o tym nie wie nikt i nie będzie z tego nic dobrego i nie będzie z tego też nic złego ty. Wiedziałaś od początku, dlaczego my spotkaliśmy się tu i dlatego dziś. Sam już nie wiem, czy to prawda, czy to moja wyobraźnia, że jestem z tobą tu, lecę w górę, lecę w dół, jesteś tego warta. Sam już nie wiem, czy to prawda, czy to moja wyobraźnia. O, może to jest tylko sen, ale czuję, jak dotykasz mnie. Nie pokazuj mi już więcej swoich zdjęć. Widziało mnie, ha, gdy nie było cię. I widziałem dużo więcej w głowie. Nakręciłem sobie film o tobie, wiesz. Ryzykownie jest, gdy po wszystko znów ty. Chodzę do twoich miejsc, może ktoś wie. I nie będzie z tego nic dobrego i nie będzie z tego też nic złego ty. Wiedziałaś od początku, dlaczego my sam już nie wiem, czy to prawda, czy to moja wyobraźnia, że jestem z tobą tu, lecę w górę, lecę w dół, jesteś tego warta. Sam już nie wiem, czy to prawda, czy to moja wyobraźnia. O, może to jest tylko sen, czuję, jak dotykasz mnie. Nie, nie, to nie był sen. Nie, nie, to nie był sen. Nie, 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 to nie był sen. Wy.
Nie, nie, to nie był sen.
Nie był sen.
Nie, nie, to nie był sen.
Nie, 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 to, nie, nie, to nie.
To nie.
Sam już nie wiem, czy to prawda, czy to moja wyobraźnia, że jestem z tobą tu, lecę w górę, lecę w dół, jesteś tego warta. Dobry wybór. Sam już nie wiem, czy to prawda, o, czy to moja wyobraźnia. A może to jest tylko sen, ale czuję, jak dotykasz mnie.
Michał Szczęsny. Ewelina Roxy Gracz, która zapomniała prostownicy z domu.
Dawid, pomachaj!
A nie, nie działa. Spaliła się.
Dawid Kwiatkowski.
Pomachaj! Dawid!
Zdjęcie?
Pomachaj!
Do mojej kolekcji.
Pomachaj! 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 Dawid, pomachaj!
Zdjęcie będziesz miała.
A. Oliwka, oliwka, oliwka.
Krzyczymy co? Beze mnie.
Nie.
Beze mnie!
Nie.
Nie, a może... Dobra, już zrobione? Okej. Ej, słuchajcie, bardzo dziękuję za te oświadczyny, zaręczyny, w sensie czuję się doceniony ja jako nie wiem, no autor tych utworów, kompozytor, że one tak działają, że to jest, mam nadzieję, bardzo ważny dzień w waszym życiu i że zdarzyło się to na moim koncercie. To jest coś, o czym teraz cały czas myślę, więc <laughs> dziękuję i jeszcze raz. Bądźcie zdrowi, kochani, kochajcie siebie. I co? Ślub i dzieci. Ma być Dawid. Dziękuję. I niech wszystko będzie dla was proste i wszystkim wam życzę, żeby każda decyzja przyniosła wspaniałe plony w waszym życiu. W pokoju tak, aby do snów już się na nas patrzyli w ciemno, chcemy stworzyć świat ułożony dla nas i tak. Nieważne, co zrobimy i tak. Powiem ci, że cię kocham, aż to znaczy tak niewiele. Zawołamy przez okno, gdzie nasi przyjaciele i tak. Nie było ich, nie przyjdą i tak. Pożegnajcie nas śpiewem, uwaga! To takie proste, jak parę wieczorami żaden pośpiech. Marzymy być twórcami o miłości, to żaden z nas nie umie w to grać. To takie proste, jak parę wieczorami żaden pośpiech. Marzymy być twórcami o miłości, to żaden z nas nie umie w to grać. Za progiem koniec dnia, to do mnie wciąga, tak jak kiedyś wygląd mówił jasno. Jesteśmy tu, by zmienić świat. Niebiescy zrobią swoje I tak.
To pary przyjazną, stwierdzamy na marzenie, szukamy miłości, miłość o tym nie wie i tak. Do domu każdy wraca i sam.
Nie do wiary, że aż tak mamy siebie nawet tak gdziekolwiek. Spadam z tobą gdziekolwiek.
Jak wieczorami marynarzy w
O miłości.